Witam bardzo serdecznie, tutaj z tej strony Merzi. Dzisiaj zagramy sobie zabójcą znowu, widmo, oczywiście. Jest, kurwa, ósma rano, a mi się wzięło na nagrywanie oczywiście na lekcjach, bo co innego można robić. Ja sobie już zdrowieję, jest lepiej. Co to w ogóle za postacie są? Och. Mam nadzieję, że w końcu teraz mam wszystko skonfigurowane i mnie będzie dobrze w końcu słychać. U. Kwiatki, kwiatki, worek, kwiatki i moje. Patyczki. Patyczki. <laughs> Plus pięćdziesiąt do przebiegłości. No ja to raczej zrobię. Poganiam ich trochę, postraszę, pozabijam. <laughs> Jezus. U, Macmillanów, posiadłość. Też fajna mapa. <coughs> Przepraszam za ten kaszel. Jak umiał, to bym to wyciął. <laughs> Chociaż może. Dobra, nieważne, nie było tego. Cip, cip, kurczaczki. No i po jakiego grzyba tu przechodziłem? Ja pierdziu. No brońcie Boże, kurwa. Noż, czemu oni tacy szybcy są? <clears throat> No ściołku ty no. Jezu. Brońcie Boże.
No daj się złapać. No już dwa geny zrobili, a ja cię gonię nadal, no. Jestem głupi totalnie, naprawdę. Co ja robię? Z... Ganiam się z... Dobra, wal się, kurwa. Już mam cię dość. A tu kolejna speedrunnerka, kurwa. Cipcio. No muszę cię walnąć, no. Daj się walnąć. Dziękuję, w końcu. Się wyżyje. <laughs> Net trzy geny zostały, kurde, ja muszę kogoś powiesić, nie? A dobra, myślałem, że paletą rzucisz. Cipcio, ty. Nie, dobra, już mam dość. Naprawdę, już mnie ta gra irytuje teraz. W tym momencie. Nie ma, kurwa. Masakra. No cześć. No i co? Żeś narobiła? Po co żeś to robiła? No nie wiem. Dziękuję. Da się powiesić. Mordko. Bo zaraz kolejna będzie. Gdzie ty lecisz? Mam już dwie na haczyk? Dobra, idę po nią, bo...
Noż! Ty głupia, ty dziadygo. Myślałem, że zdążę się obrócić, ale <coughs> nie wyszło. Dobra, ciebie pogonię trochę, bo też ranna jesteś. A tu za dużo okien jest, ja nie mam czasu, żeby przez nie przeskakiwać, no. Ja pierdziu. Co już? No dobra, no to, to moja gierka niezbyt fajnie wypaliła, ale no, co poradzić. Gdzie jesteś? No nawet typa nie powiesiłem, no. Ale mi zabawa z tej gry, naprawdę. Ty, kurwa, gdzie ona jest? Dobra, walić, naprawdę. Gana-, ganiałem się z, za jedną typiarą i naprawdę <laughs> jestem teraz jak ci niektórzy zabójcy, którzy latają za jedną i potem wszyscy uciekają, no. Nie ma. Nie ma. Oh, shit. Myślisz, że ta paleta mnie zatrzyma? Co ty myślisz? Że... No tam jeszcze druga jest brama, ja pierdziu. Dobra, idę do drugiej. No nie! Shit! Przecież to spacją się klika. Ja nie mogę, no. Uciekł, no. No kolejny. Kolejny. Noż. Kolejny, no. Chyba mój najgorszy mecz z zabójcą, nie? Najgorszy, jaki mi się trafił. Ja. Nie mogę. Ja se ganiałem jednego, a wszyscy geny. Pi, pi, piu. I po genach, a ja niezadowolony z tej gry jestem, kurwa, no. Jezu. Masakra. Pff. No i jeszcze łezkę mi zabrali, no. Co za chamy. <laughs> Ja pierdolę. Nie mogę. No ale chociaż trzydziesty ósmy level dali, no. Pff, zajebiście. <clears throat> <clears throat> A zaraz plunę na tą grę, naprawdę. Ta gra mnie już dobija, no. Jezu. To jest jakaś masakra. Dlatego lepiej nie grać o ósmej rano, bo ja jeszcze śpię. Przed lekcjami. Musiałem się jakoś rozgrzać, bo to... No, no. Dobra, pójdę po tą świnkę, bo wydaje mi się, że może być spoko. Dobra, no już wydałem całe pieniądze. Super. Shit. Dobra, to chyba będzie na tyle w tym cudownym odcinku Zabójcy, gdzie żem fajnie uwalił. <clears throat> Jezu, wszyscy uciekli, no. No, czasami z górki, czasami pod górkę. Co poradzić? To ja będę się z wami kończył. Bo właściwie zaraz mam niemiecki. <laughs> Dlatego żegnam się z wami. Wyczekujcie do kolejnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć.